Gra o plon się zaczęła. Bizon muci. trzydziesty lipiec.
Nie wiem. Ja tam rąk nie włożę.
Zaczynamy żniwa. Jak tam, gospodarzu? Weteranie żniw.
Co?
Siema!
Siema.
No. Mówię, że jesteś weteranem żniw.
Jo. To już, ile to już lat?
Nie ma miękkiej gry. Pszenica. Żmijką idzie bezpośrednio. Bez dmuchawy. Sama żmijka. Na spichlerz. Nad garaż. Marek ciśnie żmijkę.
Chyba jo. Ale ja nie wiem, kiedy to dotknie podłogi.
Wbija to swoim kopytem. Tak zwane początki. Idziemy z kamerą na spichlerz. O, jedzie z przyczepą na pole.
Siema.
Z przyczepą na pole jedzie gospodarz. Idziemy zobaczyć do góry. Może coś zobaczymy. Nie wiem. O, tu chłopaki są przygotowani. I tak was nie będzie pewnie widać, ale jak się pracuje? Zaje...
Kurwa, jak, ja, kurwa, jak masz, to jest naprawdę.
Fajnie?
Bardzo fajnie. Nie, w porządku, mamy trzy cegły postawione.
Jest klimat, jo?
Schodzi wszystko.
Trzy cegły, jo?
Tak jest. Trzy bloczki, sorry, trzy bloczki tam w róg wrzucamy.
O. To ja też byłem w waszym wieku.
No.
I młodszy byłem.
Tylko się...
Też, też robiłem. Teraz już jestem za stary, teraz już nie robię.
Witamy, o! O!
Jo, to się
Szopa. Tam jest klaper. <clears throat> O. A tam jest moja łuparka, o. Ja na, ja na waszym miejscu bym to inaczej robił.
Jak?
Chcecie, chcecie znać yy, wskazówki starego weterana?
No, no jakie, no jakie?
Niech się trochę usypie i wtedy dopiero.
A czemu?
No zobaczysz.
Jo?
Będzie lepiej.
Dużo tego w ogóle?
Bo ty wtedy nagarniesz całą łopatę, nie?
Ja pierdolę.
Rozumiesz? Nie? A teraz nagarinasz nic.
O, bez kitu.
No. Ta żmijka też nie ma takiej wydajności jakby, jakby, wiesz, jakby człowiek chciał, nie? Powoli to idzie.
A co ty masz za głosy?
No jakieś tam mam. Coś mamy, nie?
Jo?
No. Nasypiesz się, nie? Rozumiesz? I wtedy dopiero akcja.
Jo. Aha. A jeszcze więcej myślisz?
No, jeszcze trochę. Bo jak łopata, wiesz, wchodzi w zboże, ona musi być szczubem.
A no jo, no jo.
To jest z pasji, rozumiesz, robota.
Jo. No jo, bez kitu.
Ja tak zawsze robiłem, nie? Cała szufla, cała szufla.
No. Napierdalasz to.
No. Nie, nie ma miękkiej gry po prostu, nie? Nie wiem, jak ty tam się czujesz, czy jesteś zmotywowany, czy nie.
Dobrze mówisz. Dobrze mówisz.
O, i teraz zaczynasz. Jeden, nie?
Teraz patrz tak, nie?
No. I o! Właśnie o to chodzi.
I tam, tak.
Jo, ej! Ale nie na, nie, nie na dach, bo tam wysypuje.
No. To nie tak, no nie. Dobra, dobra, tak.
Nie, ogólnie dobrze było, tylko zobacz, tam aż leciało po ten termin. No, ale fajnie, fajnie, widzę.
Aha, bo no, bo to będzie...
Zaangażowanie, dawaj, zobacz. Chłopaku, ty się marnujesz u tego, u tego prywaciarza. <laughs> Nie no, fajno, fajno. O jeny, ale idzie.
Mm.
A i dobra, i koniec. I czekasz sobie.
Aha.
A jak w dwóch robicie, to już w ogóle bez roboty.
To trzeba więcej tu, nie?
Nie, no powoli wtedy, nie?
A no jo, bez kitu.
Nie musisz tak, wiesz. Bo ty będziesz non stop, a tak jak sobie przerzucisz, a później jak będziesz, wiesz, miał hałdę tam, nie?
No.
To tylko ją tak zgarniesz, zobacz. Będzie tu hałda, nie?
Jo.
I tylko na górze i tak ją tam dosuniesz do rogu. O.
No jo, bez kitu. A bez kitu, no.
No.
No tu, tu wpierdalasz najlepiej.
No jo. Żebyś czasem nie walił tu, bo po co to walić? Zobacz. Po co tu walić? A tam jak przesypiesz, to wiesz.
Jo.
My tu mieliśmy kiedyś owies, nie? To owsa było potem.
Jo?
Potąd było owsa.
I, ale tak normalnie aż tam?
No, tu było pełno, no tam już wiadomo był skos, a tu było tyle ows, owsa na, nawalone. W opór.
A pierdolę. To ściany trzyma, yy, podłoga trzyma?
Jo, ale teraz już jest coraz starszy budynek, to wiesz, nie?
No, no.
Coraz gorzej, nie?
Ja wiem. Wy, wy, wycinane.
Ale ci, się, ci powiem, że mi się to podoba, nie? Ta wasza robota.
Jak tam Marek? Jesteś tam już? O, Marek gospodarz. O, jak fajno. I łopata za łopatą. To, to, to jest smak żniw, wiesz? To jest prawdziwy smak żniw.
Tak jest. Wiesz, jeszcze wieczorem lekko, lekko chlebka poleci od kurzu.
No, ale rozumiesz, teraz to oni by chcieli mieć klimatyzację, kabiny.
Jo, jo.
A to, a jak jesteś gospodarzem czy, czy kombajnistą, to masz być cały uwalony.
Czuję, że żyjesz. Tak jest. Tak jest. Trzeba czuć, że żyjesz.
Od stóp do głów masz być cały czarny.
Tak jest.
No, to nara chłopy, nie?
Ara, tak jest.
Ten spokojnie rób, ta, te moje wskazówki to są cenne, pamiętajcie.
Dobra.
No.
Jedziesz na pole?
Mogę jechać.
Niedługo jesteśmy jak coś.
A gdzie ja telefon pozostawił tam? Bo chłopaki są, są zawzięte chłopaki, ale jeszcze niedoświadczone. Żeby czasem tam od pylicy ich uchronić. Ja wiem, o co im chodzi. O, to jest zawzięta yy, młoda krew, nie? Zawzięta młoda krew. O, tak się, tak się ładnie prezentuje. Trzypek z przyczepą. I teraz będziemy jechać na pole. Na pole pojedziemy. To jest kierowca. To jest właśnie ten smak. Smak osiemdziesiątych lat. Samo życie. Kiedyś to taki Ursus to był komfort. To był prestiż na wiosce. To takiego miał? Ojeny. A kombajnista? To wszystkie panny krzy krzyczały na wiosce, jak przejeżdżał. Fajno, fajno, klimat jest, nie? Jedziemy zobaczyć. No. Wyje, ciągnij. No pewnie to pole skoszą i będzie fajrant, no bo to już jest zaraz dwudziesta, rosa wejdzie. Tutaj jak skończy, to pewnie będzie dwudziesta pierwsza z hakiem.
Tu na tym polu to takiej trochę miotły jest. Miejscami nawet dużo. No ale też tragedii nie ma. Zależy jak dla kogo dużo, nie? No. Jedziemy do kombajnisty. Tata kombajnistą jest? O. Tak gdzie niegdzie takie place widać tej, tej komosy, tej komosy mówię, tej, tej miotły. Tu na przykład nie ma praktycznie nic. Też nie wiadomo, jak tym, te środki teraz działają. Nie wiem. Tam na tym polu e, koło domu z drugiej strony to nie było miotły. No. Tam Michał idzie do kombajnu. Ładnie wygląda rżysko. Rżysko ładnie wygląda. Nie wiem, czy to widać na tej kamerce. Jest dość gęsta. Ziarno powinno być w miarę grube. Jak na takie tutaj klasy ziemi, to jest naprawdę dobrze. Tu nie będzie dwanaście ton, nie bójcie się. <laughs> Ale i tak jest ładnie. Mogło być zawsze lepiej, ale też może być zawsze, zawsze mogło być też gorzej. Zależy wszystko od tego, w jakim terminach, w jakich terminach będzie padać deszcz. To na naszych klasach to przede wszystkim, nie? Bo co z tego, że się sypnie nawozu, jak w glebie nie ma wilgoci. To jest tak zwana gra o plon, tak? Gra o żniwo. Walka o żniwo. W niedzielę padało i to bardzo dużo spadło, oko-, w okolicach trzydziestu litrów.
I to był taki deszcz. Chwilami mocny, chwilami siąpiło tylko. Tak to zboże wpiło, to aż dziwne ogólnie, że dzisiaj się dało wjechać. Wjechać się ogólnie da, ale w takich, takich optymalny, w, w optymalnej wilgotności, wiadomo, ziarnko musi być suche, a nie to przewalać wtedy. Żniwa są po to, żeby się tylko raz narobić, a nie wtedy jeszcze pół roku przewalać na, na, szpi-, na, na szopie. W szopie, w szpiklerzach. No. Trzeba logistycznie podejść do tematu. Jedziemy. Kombajn bizon. osiemdziesiąty trzeci rocznik. Trzeci właściciel. Pierwszy właściciel S K R. Taki mocny kombajn, że nawet tam go nie, do, nie dorżnęli. Drugi właściciel prywatny i my jesteśmy trzecim właścicielem. Tata jest trzecim właścicielem. W dwa tysiące szóstym roku kupiony.
Elegancko. Dobra, no to zobaczyć, jak mi tam idzie. Stajesz w zachodzie?
Nie.
Co?
Nie.
A tam ładnie dawało, nie? To słońce to fajnie wyglądało. Na filmie będzie chyba ładnie wyglądać, co?
Ja. Ja.
Jak tam idzie, Marku? Naparzają? Dotknęło już ziemi? Podłogi?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie dotknęło?
Ale co?
Żmijka z podłogi dotknęła.
No to nie wiem.
Wyczepię.
Być może.
Być może.
Halo?
Raczej tak.
Nie, będę na podwórku. Nie, tak. Do widzenia.
Hmm.
Co? Co tam za okrzyki?
Żmijkę chyba wlazł, bo coś wchodzi. On chodzi żmijką. Słyszałeś to? On tam wlazł.
Ale ja... Co to za okrzy- okrzyki?
Marek, a bykom kukurydzy dałeś jo? Tak dość pes? Okej.
No dzisiaj.
Marek, Marek nauczyciel matematyki na przyczepie.
No nie daj. Patrzy do nas.
Jako gospodarz. O, a tu jest gospodarz.
Siema.
Eee, spadkobierca, o. Spadkobierca i gospodarz, o.
Marek, ludzie tobie kibicują.
Tak?
Tak.
Live'a masz?
Żebyś bezawaryjne przetrwał żniwa.
To się cieszę.
Musisz, we wrześniu musisz dzieci uczyć.
No.
<laughs>
I dzieci uczyć wtedy we wrześniu.
Ty, ale nawet idzie jeszcze. Nie? Nie jest źle.
Powinieneś kupić większa żmijka wydajność. By szybciej szło.
Na pewno.
Inwestycje są nie, nieuwzględnione.
<laughs>
Marek nie złożył skarg i zażaleń.
Co oni tam się świerszczują?
Oni tam mają zabawę u góry, co?
Jo, oni się w piaskownicy chyba bawią.
Powiedz im jeszcze, że prze... pół przyczepy muszą zwalić.
Ej, jak im tak dobrze idzie, to tamte też tu wrzucimy. <laughs>
Nadjechała Paulina na żniwa. Mm. O, Paulina. Paulina sobie jedzenie kupiła. Z pracy wróciła. Sobie jedzenie kupiłaś?
Tobie.
Mi? Ojej. No. Ojej, a gdzie jest sztućce?
No nie masz, to jest takie biedne, nie? Dzisiaj.
Przyniesiesz mi sztućce?
Od twojej mamy?
Biedny ten schabowy.
No.
No ale zjem, nie? O. Mm, taka kobieta to jo. O, Marek tam pracuje. Chłopaki u góry. A ja tu będę jadł. No. Nie, jak to się nazywa. Mieć doświadczenie w sprawach żniwnych. No, jak najbardziej, jak najbardziej. O, moje ciągniki odpoczywają, czekają na mocniejszą robotę. To tamte żniwa to jest nic. O żniwach się tylko dużo mówi, a to jest praktycznie parę dni w roku i koniec.